Pierwszym naszym gościem jest Sebastian Sikora, dawno u nas niewidziany. Witam serdecznie, Sebastianku.
Dzień dobry.
Sebastian, minęło kilka dni od naszego meczu ze Szwedami. Jesteśmy w Mistrzostwach Świata, jest już po losowaniu. Jak oceniasz tak już troszkę na chłodno te nasze szanse w Katarze?
No wiesz, no to jest piłka nożna, także tutaj wszystko może się zdarzyć. Tak jak weszliśmy trochę niespodziewanie, można powiedzieć, bo to wiadomo było 50-50, ale to są mistrzostwa, które wyłonią nowych zwycięzców i nowych przegranych, więc tu się wszystko może zdarzyć. No co, Argentyna, bardzo mocny zespół, czwarta w rankingu FIFA, zdobyła drugie miejsce w eliminacjach, tak, zaraz za Brazylią, więc będzie bardzo silna, żadnego meczu nie przegrała, z tego co wiem, u siebie, <clears throat> znaczy w tych eliminacjach. Arabia Saudyjska praktycznie u siebie grają, także będzie bardzo mocna, mimo że zajmuje bodajże 49. miejsce w rankingu FIFA, ale jednak będzie ich niosło to wszystko, cała ta publiczność i praktycznie ta gra u siebie. No i Meksyk. No Meksyk zajął, z tego co wiem, to drugie miejsce u siebie, zaraz za Kanadą. Też dosyć mocny przeciwnik. No i zobaczymy. Bardzo fajnie, no Michniewicz, Czesław Michniewicz, fajnie, że wszedł. Znam też osobiście pana Czesława, więc no jest to dobry strateg, więc naprawdę tutaj będzie ciekawo. Ogólnie jako taki kibic czekający 20 lat na jakiekolwiek sukcesy reprezentacji Polski, to mogę śmiało powiedzieć, że śmiało, no może nie śmiało, ale że to będzie generalnie mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor. No tak jako kibic 20 lat czy ponad czekam na jakieś sukcesy tej reprezentacji Polski i to tak i tak czekam i czekam i nigdy nic jakby, znaczy w tych moich latach, gdzie ja trochę tam kopałem w tą piłkę i teraz się tym zajmuję, to jakby nie było większych sukcesów. Ale jako tak z perspektywy trenera i tego, co robi reprezentacja Polski na czele z Robertem Lewandowskim i z innymi zawodnikami, więc no to może być taka kolejne mistrzostwa, na które usiądę i będę mówił, no dobra, okej, wyjdziemy z grupy, nie? Wyjdziemy z grupy. No i chciałbym, żeby jednak, żebyśmy wyszli z tej z grupy, ale no nie będzie łatwo, czyli taka odpowiedź, tak jak wszyscy, tak, no piłka to jest piłka, może być różnie, reprezentacja Polski gra jak gra, ale zobaczymy. Czeka na te mistrzostwa bardzo w nietypowym terminie, tak, bo to będzie listopad, więc u nas też będzie już po rozgrywkach kolejnego sezonu, tak, po rundzie jesiennej, więc No ciekawe, ciekawe. Czekamy z utęsknieniem.
Za chwilę rozpoczynają się sezon na zielonej trawie. W zimie obserwowałem wiele turniejów, w których grała twoja akademia. Widać, że ruch jest spory. Co aktualnie dzieje się w akademii?
No tak, dzieje się. Tak. Staramy się, żeby się działo, żeby dzieciaki się rozwijały, żeby młodzież się rozwijała. <clears throat> Generalnie przygotowujemy się do rundy rewanżowej wiosennej, czyli już ten weekend zaczynamy 4 mecze junior D1, D2, C, C2 i E bodajże, czyli grupa rocznik 2012 jedzie do Lęborka. D1 spotykamy się z Echo Biesowice, to jest sobota, niedziela C2 gramy z Bruskowem Wielkim i D1 z Bykami Słupsk, więc co weekend praktycznie mamy 3-4 mecze tej rundy właśnie rewanżowej. Do tej pory rozegraliśmy parę turniejów tutaj w okolicy. Gramy też jakieś sparingi wewnętrzne pomiędzy grupami, młodsi na starszych, starsi na młodszych, więc to sobie ustawiamy, żeby gdzieś trochę tych gier rywalizacji czy wewnętrznej, czy gdzieś zewnętrznej było. Oczywiście to jeśli nam pozwalają środki, bo znaczy muszę tutaj zacząć mówić jak najbardziej, że środki pomagają na rozwój tych dzieciaków, bo to są potrzebne i gdzieś dojazdy, i wpisowe. Staramy się jeszcze te wpisowe pokrywać ze środków rodziców, czyli rodzice, bardzo tutaj z tej strony dziękuję rodzicom, ci, którzy gdzieś dzieci są powołane na ten turniej skromny, bo tylko 10-osobowe, czyli kiedy 9 osób jedzie, to też nie jest jakby dużo, no ale zawsze coś. Rodzice pokrywają te składki wpisowe. Czasami jak na transport jedziemy do Sławna, to też za transport pokrywają. Także no gdzieś te środki są potrzebne. Jeśli mamy takie, a dysponujemy od naszych sponsorów ATP Budownictwo i Builders, także bardzo im dziękuję za wsparcie naszego klubu. Jest to mega w ogóle wsparcie. Góra Lodowa dodatkowo też się tutaj dokłada, trochę w innych formach, ale też ta trójka sponsorów robi olbrzymie dla nas olbrzymią robotę, że tak powiem. No i dodatkowo chcemy dobrze jakby wypaść w tej rundzie wiosennej, ale jak będzie, tak zobaczymy. Głównym celem jest cały czas, ja będę promował tą naszą ideę Akademii Chcesz to grasz. Głównym celem jest radość z piłki nożnej, żeby wyłapywać zawodników, którzy gdzieś zaczynają być markotni, coś im tam nie wychodzi, żeby ich podnosić do góry, żeby przerzucać ich z grupki do grupki, żeby dawać ich do innych klas rozgrywkowych, żeby oni cały czas jak gdzieś gubią, bo to jest później ten etap taki trzynastolatków trochę trudny, żeby utrzymać ich W tym, żeby zostali jak najdłużej w sporcie. Już nie mówię, że w piłce nożnej, tylko w sporcie. Już gdzieś parę miesięcy temu mieliśmy wywiad, gdzie mówiłem właśnie, że głównym moim takim oczkiem jest mój syn, który zaczynając od piłki nożnej, po basenie i tak dalej, jest w koszykówce. Jeszcze taekwondo zaliczył tutaj u pana Winiszewskiego, także u Karola Winiszewskiego. Jak najdłużej w sporcie. To jest nasze zadanie, ale z naciskiem na piłkę nożną. Nie, ja jakby jeszcze czasami się trochę zapominam, ale dosyć sprawnie nam w Akademii wychodzi druga sekcja, czyli koszykówki. Chcieliśmy mieć koszykówkę też, chcemy dalej jakby otworzyć taką sekcję w Ustce. To zainteresowanie jest troszeczkę jakby mniejsze, wiadomo, no, z liczebności mieszkańców, ale jest mniejsze niż w Słupsku, więc w Słupsku na chwilę obecną mamy dwie grupy rozgrywkowe, będziemy mieli teraz trzecią, znaczy nie rozgrywkowe, tylko treningowe, więc ta koszykówka nam się rozwija w Słupsku. Zobaczymy, jak będzie w Ustce. Także dwie takie sekcje. To też jakby dzieci nam podpowiedziały to, co nam się dzieje. Te dzieci, które kończyły jakby przygodę z piłką nożną w wieku, nie wiem, 11 lat czy tam 10, zaczęły po rozmowach z rodzicami zaczęli szukać innych wyzwań, no to stwierdziliśmy, że może na koszykówkę i wiele takich rozmów było, tak, no panie Sebastianie, gdyby było koszykówka, możliwość takiego czegoś, no ale kluczem jest po prostu ludzie, czyli podstawa trenerzy. Ale udało nam się znaleźć trenera Rafała Oleksego, którego syn też, który gra w Czarnych Słupsk jako junior, wchodzący na razie na minuty, więc to jest ta sprawa, że podstawa jest odpowiedni trener, a później możemy myśleć o rozwoju właśnie tej grupy. Także tak to się w tej koszykówce rozwija. Także no, chcemy tych chłopców utrzymać jak najdłużej w koszykówce, w sporcie.
Mam nadzieję, że się nie pogniewasz. Powiem, że też trochę inne wyzwanie cię czeka, już typowo prywatne, no bo drugi raz zostaniesz tatą.
A tak, takie prywatne widzę pytanie padło. A to jest, trochę się tak zastanawiałem, <laughs> czy padnie to pytanie. Tak, tak, drugi raz zostanę tatą. Także cieszę się bardzo, że moja żona już niedługo będzie rodziła, także za półtorej miesiąca spodziewam się drugiego syna. Czekaliśmy długie lata na to, rzutem na taśmę, że tak powiem. Wszystko planowane, od razu na wizji, tak powiem. Wszystko planowane, rzutem na taśmę, tak. No, czekamy z utęsknieniem. No i czy będzie sportowcem, co się okaże. Ma wzór, myślę, że trochę po mnie, ale też po swoim starszym bracie, tak? Czyli po Szymonie. Także cieszę się bardzo z tego powodu.
To co, my życzymy powodzenia w życiu osobistym, także tym na niwie sportowej i do miłego zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.